Cześć! W tym tygodniu wydano nowy snapshot dwadzieścia cztery W trzydzieści siedem A, w którym ciekawie rozwinięto perły kresu, a także poprawiono sporo przeróżnych błędów. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i zapraszam na przegląd. Ładowanie chunków za pomocą pereł kresu to nowa funkcja zaimplementowana w tym snapshocie. Perła rzucona w kierunku niezaładowanych chunków od teraz chunki te ładuje i jest w stanie nas tam przeteleportować. Wcześniej perła zatrzymywała się i czekała, aż teren zostanie załadowany przez gracza. Dodatkowo perły mają teraz swoich właścicieli, dzięki czemu gdy gracz opuści świat, perła zniknie razem z nim, a kiedy dołączymy do świata ponownie, perła również z nami wróci do żywych. Perły kresu ponownie teleportują graczy w poprawne miejsca. W poprzednim snapshocie gracz teleportowany był na podwojone koordynaty. Cofnięto zmianę sprzed tygodnia dotyczącą między innymi dziedziczenia zdrowia po transformacji mobów. Mam tu na myśli przykładowo transformację świni w zombie piglina. Powodowało to między innymi śmierć zombie wieśniaków przy zakażaniu wieśniaka przez zombie. Breeze atakuje teraz graczy nawet z najbliższej odległości. Wieśniak zmieniony piorunem we wiedźmę nie biega już z bardzo dużą prędkością. Jeśli dosiadamy świni, a ta zmieni się w zombifikowanego piglina, będziemy siedzieć na pigmenie zamiast zostać przeteleportowanym na chunki spawnu. Wyleczony wieśniak ponownie porusza się z poprawną prędkością. Przemieniony mob ponownie upuszcza po śmierci poprawne przedmioty. W poprzednim snapshocie drop pobierany był z tabeli łupów moba, którym ten był przed transformacją. Pociski wiatru i kule ognia ponownie odpychają byty z odpowiednią mocą i zadają poprawną ilość obrażeń. Moby władające buzdyganem zadają teraz więcej obrażeń z im większej wysokości spadają. Dodatkowo, gdy nas zabiją, pojawi się komunikat: gracz został zmiażdżony przez moba. Złoty hełm ponownie ma siedemdziesiąt siedem punktów wytrzymałości zamiast stu sześćdziesięciu pięciu punktów, jak było to w poprzednim snapshocie. Tekstura kolczugowej zbroi nie była ładowana, a zbroja nederytowa wykorzystywała tekstury diamentowej. Zostało to poprawione. Pozycja elementów zbroi dostosowuje się teraz do pozycji gracza oraz piglinów. Poprawiono błąd, przez który łódki mogły ulec zniszczeniu lub zabić pasażera po upadku z dużej wysokości. Dodatkowo łódki po zniszczeniu ponownie upuszczają swój odpowiednik w formie przedmiotu. Elytra traciła punkty wytrzymałości, gdy gracz otrzymywał obrażenia. Zostało to poprawione. Tarcza ponownie odbija pociski. Animacja ruchu ręki podczas stawienia bloków jest teraz odtwarzana natychmiastowo i konsekwentnie. Dolna tekstura pochodni zwykłych jak i eterycznych nie jest już widoczna, gdy pochodnia stoi na pełnym bloku. Wyrastające drzewa nie zastępują już liści postawionych przez graczy. Jeśli w trybie kreatywnym przelecimy przez portal dzięki trójzębowi z zaklęciem Riptide, pomyślnie zostaniemy przeteleportowani do równoległego wymiaru.
Trójzęby zaklęte na lojalność nie utykają na chwilę w blokach, gdy wracają do właściciela. Strzały przesuwały się lekko po trafieniu w blok. W tym tygodniu zostało to poprawione. Wykrawanych dyń czy główek nie założymy już kliknięciem prawego przycisku myszy podczas trzymania ich w dłoni. Krzaki słodkich jagód ponownie zadają obrażenia mobom przez nie przechodzącym. Przywrócono margines wewnętrzny w opisach przedmiotów. Końska zbroja renderuje się poprawnie, gdy jest wyświetlana w interfejsie ekwipunku. Łososie po wypuszczeniu z wiadra przez moment przybierały nieprawidłowy rozmiar. Animacja kryształu kresu odtwarzana jest teraz z odpowiednią prędkością. Możemy teraz przewijać menu trybu kreatywnego, gdy kursor mierzy w sakwę. Tekstura sakiewki wraca do domyślnej, gdy przestajemy przeglądać jej zawartość. Niestety snapshot ten to głównie poprawki błędów, które w większości były naprawdę potrzebne. Jeśli przegląd Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i pomóż mi dotrzeć do dziesięciu tysięcy subskrybentów. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i cześć!